Witam wszystkich, Stajnia Mustanga. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia odsłona, a w dniu dzisiejszym mam oto znów ponownie kultowe maluchy, czyli starego, poczciwego naszego małego Fiata 126P. W tym odcinku akurat to jest dzisiaj cabrio. Dodatkowo jeszcze mamy przyczepę z Niewiadowa, także też fajny zestaw. Nie będę rozpatrywał oczywiście ceny, bo to nie na tym rzecz polega, ale kwestia zamiłowania do starej naszej polskiej motoryzacji, co niestety w świecie rozwijania się tej motoryzacji gdzieś to nam uciekło, zaginęło. Także niestety nie ma w tej chwili możliwości jakby wznowienia tak naprawdę produkcji tych wszystkich modeli, tych wszystkich aut, tych naszych aut typu Polonez 125, czyli duży Fiat, no i akurat w tym przypadku mamy tutaj malucha 126P. Dobrze, to co? Rozpakujmy sobie te opakowanie i zobaczymy szczegóły tego zestawu. No dobrze, gazetka już jest rozpakowana, na razie modele na bok sobie odłożę. Także co mamy? Skala 1,43, Fiat 126P Bosmal Cabrio z przyczepą z Niewiadowa. Także tak jak tutaj możemy zauważyć, były różne wypusty kolorystyczne. Fiolet akurat tutaj dzisiaj mamy żółty, czerwony na gazetce jest, no i ta również przyczepa. Jest to numer trzeci. Oczywiście wszystkie informacje o subskrypcji, gazetce, troszeczkę historii tutaj jest, ale w to nie będziemy już tutaj w szczegóły się zagłębiać. Przejdziemy sobie zaraz tutaj do modeli. Także powiem tylko tyle, że w przypadku akurat tej serii nie będę wszystkiego kupował. Tylko i wyłącznie te modele, które mi najbardziej będą odpowiadały. Na pewno nie wezmę Straży, na pewno nie wezmę 126P z pługiem śnieżnym, bo akurat no, nie bardzo mi tego typu rozwiązania odpowiadają. No zobaczymy w dalszych numerach, co będzie.
Także tutaj jest ta przyczepa z Niewiadowa. Sobie tutaj rozetniemy ten blister, żeby już tak brutalnie nie rwać. Może te tło sobie zostawię, zobaczę. Tak pomyślałem sobie, żeby te modele, za czym rozetnę, to jeszcze Wam powiem, te modele wstawić do gablotki. Jakąś małą aranżację zrobić, to zobaczymy, co z tego wyjdzie w ogóle. Jaki będzie, że tak powiem, pomysł na to wszystko. Jeszcze trochę, jeszcze cięcie jedno i już, dobra. Śmietki na bok. Forma zabezpieczenia zdjęta. Troszkę miejsca zrobię, żeby nam nie przeszkadzało, a i żeby było miejsce. To tak przyczepa wygląda, powiem tak, bardzo fajnie. Naprawdę taka typowa kempingowa przyczepa, jak to z naszych lat młodości, jak to się nad morze można było wybrać i nie tylko. Jeszcze jak pamiętacie, to w takich przyczepach były i tytoń był sprzedawany i nie tylko. Również powiem tak, i hot dogi też, zapiekanki bardziej. No i hot dogi tak samo. Także fajnie to wygląda. Tutaj fajnie jest zaznaczone też zawiasy od drzwi, również klamka. Element powiedzmy klimatyzacji, która <laughs> tutaj jest, ale na dole drzwi umiejscowiona ta kratka wentylacyjna. O, tutaj mamy. Także powiem szczerze, całkiem fajnie, poprawnie zrobiona jest ta przyczepa. Również ten hak holowniczy z podpórą. No, kawał fajnej roboty zrobili. Idealnie pasują te kółeczka, małe, zgrabne, fajne. Światła, odblaski, światła stop pozycyjne, tablica rejestracyjna i zobaczcie, środek jest czerwony, bardzo fajnie to zrobione jest. Mamy po środku stół, który tutaj jest możliwość zauważenia. Tu jeszcze z drugiej strony zajrzymy sobie. Może komuś nie będziemy przeszkadzali. No tutaj można powiedzieć, że albo są jakieś sprzęty AGD, albo kawałek lodówki, no ale no nie ma możliwości otwarcia. Na pewno cała ta buda jest metalowa, bo to czuć, że tak powiem, w dotyku. No i waga swoje też zrobiła. Fajnie to wygląda. Tu jest element mocowania na śrubę. To zaraz sobie odkręcimy. Także o. Miałem nie rozkręcać, ale rozkręcę, bo tak jak wspomniałem, planuję te trzy modele na razie oczywiście z tą przyczepą wstawić do gablotki.
Tu sobie na bok odłóżmy. O, Niewiadów N126. No i dobra. Tak od spodu wygląda. Żadna, że tak powiem, rewelacja. Podłoga jest prosta. Z takim elementem osłony osi całej. Kółeczka są gumowe. No fajnie to wygląda. Powiem Wam, że fajnie. I całkiem, całkiem spokojnie sobie jeździ. Także można jechać nad morze. Albo do Szwecji. Oczywiście później nad morze i później do promu wsiąść. To co? Otwieramy tego malczana. Jak czasem usłyszałem takie stwierdzenie, powiedzenie. Otworzymy sobie go, już tutaj rozetnę poza kadrem. Też blister rozcinam. I zaraz sobie obejrzymy maluszka. No już jest. Jest uwolniony. No powiem Wam tak, całkiem fajnie on wygląda. Nowsza wersja, oczywiście od tego modelu, który miał zderzaki już chromowane. Tutaj są tworzywo sztuczne. No proszę, proszę. Całkiem przyzwoicie zrobiony ten maluszek jest. Z każdej strony go sobie obejrzymy. Fajne są te słupki A i B z tym relingiem u góry poprzez wysokość, jak i szerokość modelu auta. Oczywiście jak to na cabrio jest, to tutaj mamy przysłonięty element dachu. To sami wiecie. Bardzo fajnie wygląda wnętrze. Fotele kubełkowe. No i kierownica też bardzo fajnie. Zobaczcie, zwróćcie uwagę, lusterko jest... No powiem tak. Jakby się mi trafił taki maluszek cabrio jeszcze, to chętnie bym się skusił na taki zakup. Jako w skali 1 do 1. No i w tym kolorze na pewno, bo fajnie wygląda. Kontrastowość jest, zobaczcie, na wycieraczki to są plastikowe wycieraczki, a nie, że tak powiem, wytłoczka w szybie przedniej. Także to na plus. Tutaj punkt elementu spryskiwaczy. Światła, reflektory, migacze, znaczy kierunkowskazy.
No i ten hak holowniczy. No, proszę bardzo. Także całkiem fajnie zrobiony maluszek. O, masz. Zwróćcie na lusterka jeszcze te boczne od kierowcy. Bardzo ładnie pomalowane, bo tak, cała ramka jest czarna, a środek jest stylizowany tak jakby naprawdę było lusterko. Z jednej i z drugiej strony. No dobra. Fajny, fajny, fajny model. O, tu jeszcze znaczek jest Fiata, oficjalny produkt z numeracją. Sobie odkręcimy, zajrzymy od spodu. No, trafić tylko, dobra, udało się. Śrub, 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 śrub. Felgi też fajne są. Naprawdę fajnie zrobione. A, na dwie śruby. Faktycznie tej drugiej nie zauważyłem, a ciągłem podstawkę. Dopiero bym narozrabiał sobie. No ale co zrobić? Czasem nieuwaga swoje robi. Dobra, tu śrubki, śrubki, elementy mocowania, jeszcze jedna śrubka odłożona. Dobra, spód teraz. No spód żadna rewelacja, ale chociaż zwróćcie uwagę. O, proszę bardzo, spód w ogóle jest rozkręcany. Jakby można mu było wstawić szersze koła. Lekki taki lifting zrobić, jakieś poszerzenia. To niezły custom by wyszedł. O, proszę. Wydech jest. No może tu nie ma żadnej rewelacji, jeżeli chodzi o podłogę, ale kto tam będzie patrzył na podłogę? Fajnie to zrobione jest. O, zwróćcie uwagę. O, i teraz tak. Haczyk, ciach. I można jechać? Można jechać. I cofamy, i do przodu, i cofamy. Można? Można. Także niech mi ktoś powie, że się nie opłaca go kupić. Jeżeli to powiedzmy jest naście złotych. O, jeszcze tutaj wlew paliwa jest. Naście złotych, już nie będę mówił ile, sami wiecie ile to koszt jest taki w kiosku tego modelu, tego zestawu. Ale mimo to kwestia sentymentu, zamiłowania, to uważam, że warto. Przy tej możliwości, jaki jest maluszek zrobiony, to naprawdę fajnie. Jakby jeszcze tutaj klapa bagażnika była otwierana, bagażnik jest tutaj, bo z tyłu silnik, to by była naprawdę petarda. Jak Mini GT.
No dobra, słuchajcie, to co teraz tak jeszcze sobie dla porównania odkręcimy model maluszka z pierwszego numeru. A co tam? Dobra, jest już odkręcony. No ale dobrze, to sobie tak tutaj położę. Śrubokręt, zabezpieczenie, stabilność. Cokolik na bok. No i tak zobaczcie. Niefajna rodzina? Tu oczywiście widać inne kołpaki. W jednym i w drugim, bo to jest ten czerwony to jest z pierwszego rzutu. To jest trzeci rzut. O, proszę bardzo. I co nam jeszcze tutaj został? Fiat 126P z rajdu Akropol. Gdzie ten śrubokręt? Tu zostawiłem. Też to odkręcimy. Ha, powiem Wam, jestem mega, mega zaskoczony, jak i również zadowolony z racji tych modeli. Powiem tak. Jeżeli coś takiego fajnego jeszcze będzie w tej serii, to ja chętnie sobie też zakupię. No ten, o poprzednie modele, czyli ten czerwony i ten akurat tą rajdóweczkę omawiałem już wcześniej. Tak jak widać, te elementy szczegółowości, jeżeli chodzi o pasy bezpieczeństwa, fotele, klatka bezpieczeństwa, bardzo fajne kalkomanie są, czyli ten pełny taki nadruk. Spód jest ten sam, no niestety, no ale co zrobić, tak wymyślili, tak jest. Nie będziemy od spodu patrzeć, nie ma sensu. To powiem tak, dla mnie jest rewelacja. Także nie zgodzę się, to jest taka moja opinia, z osobami, które będą negowały moje odczucia, że jest to jakiś chłam. Fajnie zrobione modele są, naprawdę. No dobra, to zobaczmy, co jeszcze z tym się da zrobić. Może jakaś ekspozycja mała, mała, niewielka, zobaczymy zaraz. Jakiś czas temu trafiłem tego typu gablotki, bardzo fajne. Także zaraz tutaj rozpakuję. Oczywiście one są w pudełku. No, nówka sztuka nieśmigana. Także muszę tutaj plombę przeciąć. Troszkę pohałasuję, to się nie przejmujcie. Gabloteczka, gabloteczka z jeszcze folii bąbelkowej. Zaraz, zaraz, zaraz tutaj ciach. Dobra. Plomba przecięta, taśma przecięta. Zajrzymy sobie. O! Gablotunia tak się prezentuje. Maluszka tu przesuniemy.
O, tu jeszcze śruba mi się zakręciła. To niepotrzebne w ogóle. O, oczywiście gablotka jest z pleksji. Całkiem, całkiem fajnie zrobiona. Podstawa tak wygląda. Dziurawić nie będę. Zobaczmy, czy ten temat się zmieści tutaj. Zobaczymy, jakby tak troszeczkę w prawo, w lewo tego maluszki przesuniemy. To mówię, w prawo, w lewo i może coś będzie. Zamknie się. O! I gitara. Zobaczcie. <clears throat> Można? Można. Fajnie sobie zaparkować. Jakąś ekspozycję tutaj na tym niewielkim terenie, powiedzmy asfalcie, przysłowiowym asfalcie to zrobię. Także nie uciekajcie mi tutaj z kanału, tylko oglądajcie, bo może tutaj nadejdą zaraz zmiany. No dobra, a zobaczmy sobie teraz drugą gablotkę, bo mam, tak jak wspomniałem, dwie. Też, dobra, przecięta plomba, folia bąbelkowa, gablotka wyjęta. I ciach, mam drugą, taką samą. I możemy sobie dwa malczany tak postawić, jeden koło drugiego. O. I nie święta, no święta. Świetna ekspozycja? Na pewno. Dobra, to zobaczymy, co ja tutaj mam z tych moich drobiazgów. Zobaczymy, może troszeczkę upiększymy ten element gablotki. Także o, na razie sobie zdejmiemy. Także wracam za chwilę. No to co, maluchy parkujemy sobie. Tu jeden parking, miejsce parkingowe. Oczywiście podstawka sama w sobie, czyli ta gabloteczka jest niewielkich rozmiarów. Dobrze się dwa mieszczą, ale fajna podstawka jest. Do tego coś może tutaj dołożę. Zaraz zobaczę, co ja tam jeszcze mam. No i zobaczcie, kawałek żywopłotu. Jak fajnie wygląda parking? Naprawdę. Lekko maluszki po skosie stoją, zaparkowane, ale całkiem, całkiem sympatycznie to zaczyna wyglądać. Może jeszcze coś dołożymy? I dla pana Henia parkingowego też się coś znalazło. Ławeczka jest, jest. Jeszcze wystarczy tylko jakiś paczkomat tutaj wstawić, parkometr i świetnie to będzie wyglądało. No i gitara. I tak zostawiamy. Tak zostawiam, gablotka myk.
O, świetnie to wygląda. To co? Kombinujemy teraz z cytryną i z przyczepą. Zobaczymy, co się uda zrobić. No i proszę bardzo, strefa parkingowa już jest prawie zrobiona. Proszę, też będzie sobie tak pod skosem stał. O, tak to wygląda. I coś może jeszcze tutaj dołożę, zaraz zobaczę, co mi tutaj wyjdzie. I sami powiedzcie, czy to nie świetnie wygląda? Mała, niewielka aranżacja, a już jest fajnie kolorowo i kontrastowo. Także mam nadzieję, że Wam się to wszystko podoba. Mi jak najbardziej tak, jestem za kolejnymi modelami z Fiata 126P, ale tak jak mówię, nie będę wszystkich kupował, jakieś konkretne modele, które mi najbardziej odpowiadają. Także wszystkiego dobrego, zapraszam na mój kanał do subskrypcji, również pamiętajcie o Discordzie, o łowcach Hot Wheelsów i również Piaseczno 28 września będzie giełda wymiankowa. Także wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Stajnia Mustanga.